Uczniowie od czterech dni spotykają się na terenie naszej szkoły, gdzie przeprowadzone są dla nich warsztaty dotyczące odnawialnych źródeł energii, ale też innych obszarów dotyczących ochrony środowiska. Cały ten projekt jest częścią większego projektu termomodernizacji budynków Fundacji Edukacji Międzynarodowej, który jest finansowany ze środków Mechanizmu Finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego. W trakcie tych warsztatów uczniowie pracowali nad budową robotów w X I Q, które w jakiś sposób, zaplanowany przez uczniów, mają przyczynić się do ochrony środowiska. Zaprojektowali roboty z ramionami przed sobą. Te ramiona mają służyć na przykład do zbierania e, jakichś odpadów i segregowania ich w odpowiednie miejsca. Roboty są też wyposażone w czujniki, na przykład koloru, więc część uczniów zaprojektowała robota, który na podstawie koloru rozpoznaje dany przedmiot i otwiera kolejne ramiona, tak żeby skierować taki przedmiot do odpowiedniego miejsca. Podczas warsztatów uczniowie również badali różne źródła odnawialnej energii. Na przykład budowali turbinę wiatrową, testowali, jak różne materiały śmigieł, jak różne kształty śmigieł, jak różne ustawienie śmigieł może wpływać na e, wydajność takiej turbiny. E, badali również panele fotowoltaiczne, jak kąt nachylenia tych paneli może wpłynąć na ilość energii, która zostanie przez taki panel przekształcona w energię elektryczną i następnie oczywiście wykorzystywali tę energię, na przykład do zasilenia drobnych paneli LEDowych czy do napędzania jakiegoś małego wiatraka. Uczniowie mogli też zrobić bardziej kompleksowe i skomplikowane eksperymenty dotyczące generowania wodoru z wody za pomocą elektrolizy. Następnie ten wodór przekształcany był w energię elektryczną, którą również wykorzystywali do zasilania małych sprzętów.
Przez te cztery dni budowaliśmy roboty z super bardzo nowoczesnych części i je programowaliśmy. Również produkowaliśmy, produkowaliśmy energię z odnawialnych źródeł, takich jak wiatr, y, słońce czy wodór. Bardzo polecam i mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie więcej ludzi, ponieważ nie da się tu nudzić.